Cześć, witajcie, z tej strony Kira, a to pierwszy konkretny materiał na tym kanale, czyli na kanale o mandze i anime. E, więc tak, jak widzicie, jest to odcinek, e, który nagrywam tak jakby audiologowo, czyli nie nagrywam siebie kamerką. E, no wie, wiecie na pewno, że mam tylko kamerkę internetową obecnie. E, jestem w trakcie zbierania na normalną kamerę, więc jeżeli już kupię tą normalną kamerę, to będę na pewno nagrywał e, te odcinki kamerą. Na razie właśnie się tak wahałem, bo jakość jednak jest też dla mnie troszeczkę ważna i nie chciałem, żeby ona ucierpiała po prostu, no wiecie, jak będę nagrywał to kamerką internetową. Dobra, mniejsza. W każdym razie zacznijmy. W tym odcinku chciałbym wam zrecenzjonować anime pod tytułem Steins;Gate. Anime jest z gatunku przygodow- przygodówki i science fiction. Opowia- historia cała opowiada o mężczyźnie imieniem, które nazywa się <laughs> Okabe Rintaro. Jest to mężczyzna, który jest samozwańczym, to znaczy uważa siebie za e, takiego szalonego naukowca, który wymyśla różne jakieś dziwne wynalazki e, i pewnego dnia z dwoma asystenta, asystentami e, udaje mu się stworzyć wechikuł czasu i to można powiedzieć zupełnie przypadkowo w drodze w wypadku stworzyli wechikuł czasu z, tego, z czegoś dziwnego <laughs> i nie będę tutaj spoilerował z czego, sami zobaczycie, z czego oni udało im się to zrobić. I w sumie dziwnie, znaczy to nie był w sumie wechikuł czasu, to była maszyna, która pozwalała e, wysyłanie e-maili e, w przeszłość. Co też nie będę tutaj poprawiał, zobaczycie dokładnie, o co chodzi w anime. I potem w dalszym, dalszej po prostu fabule będzie się to wszystko bardziej wyjaśniało, będzie nastąpi coś, co sprawi, że bohater będzie musiał używać cały czas tego i będzie, będzie się, będzie skakał pomiędzy czasami, jednak to nie będzie jakieś, jakieś duże odległości. Sami zobaczycie zresztą, nie chcę, żeby tu jakiś spoiler zawarł się w tej mojej recenzji. Ogólnie anime jest bardzo ciekawe, tylko że na początku ono nie każdego może kupić. O, na początku jest bardzo fajny klimat i w ogóle, jednak mnie kupiło po trzech, czterech odcinkach, więc wy też musicie wziąć to pod uwagę. No i tyle. Myślę, że recenzja właśnie w tym momencie dobiega końca. I chciałbym jeszcze raz powiedzieć, że jak będzie kamera, to będzie, będzie też to normalnie nagrane. Tak więc yy, to wszystko, no i trzymajcie się, cześć.